Które...
I powiedz mi jeszcze jedną rzecz, wracając też trochę do przeszłości.
No.
Rozpłochowski nigdy mi w rozmowach nie powiedział, że on cokolwiek robił przed 80 rokiem. Raczej nic.
On w książce pisze.
W tej chwili on powołuje się, że miał kontakt z opinią i tak dalej. Czy ty, jak przywoziłeś książki i prasę
Mhm.
od Robcia, czyli przez te świtoniowe, czy on był w twojej grupie, której kolportowałeś?
Mhm. Absolutnie nie. Rozpłoch pisze w swojej książce, że wiózł mnie i to rzeczywiście, tylko że ja nawet nie wiedziałem, że tam jest Rozpłochowski. To było 11 w nocy, nie, ciemno, ta lokomotywka jedzie, to mówię, się zabiorę, nie, zatrzymałem. Wsiadłem i nawet nie patrzyłem, kto tam jest w środku, nie, tylko wziąłem ten radiotelefon i do swojego mistrza, że się spóźniłem, bo mnie aresztowali, jak byłem u Świtonia, nie. I no, a on to dopiero z książki się dowiedziałem, że w tej lokomotywce był Rozpłochowski, a tak nie było żadnych kontaktów. Nie, on teraz słyszałem, że też tam się gdzieś powołuje, że razem ze mną czytali jakieś tam rzeczy. Ja mu nie dałem żadnej prasy.
On tam Andrzej pisze w książce, że w 2018 roku otrzymał jakieś dokumenty od człowieka współpracującego z MKZ-em. No i tam się powołuje właśnie, że on tam te opinie czytał i to, co mi zginęły, te kapenowskie pisma, Robotnik Polskiej Partii Socjalistycznej, no tam były parę takich było wydawnictw z 77 rok, 78 rok, 79, no to były takie... Ja tego nikomu tak nie pokazywałem, ja tylko tak pokazywałem najbliższym przyjaciołom, jak Marianowi czy Romualdowi.
Marian Banaś, Romuald Szeremietiew.
Tak, tak. Tak, tak. To ja po prostu, czy Jackowi, o Miśkowi pokazałem, bo Misiek mi to nawet wpisał do mojego życiorysu później.
Miśkiewicz.
Miśkiewicz, przepraszam, Przemek, nie?
Przemek.
Przemysław Miśkiewicz.
No, on to oglądał to, nie? I po prostu wpisał mi to do mojego życiorysu. Jest to w encyklopedii Solidarności.
No ale ty się pytałeś Turuli, czy on to ma. Bo jest nawet zdjęcie, że Rozpłochowski to ogląda.
No to nie, Turula robił zdjęcia dokumentów takich rodzinnych zdjęć, takich legitymacji dziadka, czy ojca, legitymacji z PSL-u, dziadka
A czy Rozpłochowski ci potwierdził, co się z tym stało? Bo przecież jest zdjęcie, jak on to ogląda.
Nie, on mnie pierwszy zawodził, że idzie na operację, potem miał tą operację, potem pół roku się nie mógł schylić, potem mi powiedział, że on to przekazał do jakichś archiwów, a ostatnio tam w książce pisze, że ma wielkie zbiory w domu takich archiwalnych spraw z tego, nie? Czyli on po prostu co telefon, to co innego wymyślał. Ostatnio mi powiedział, a co ja mam do tych pism, jak ja tam nie pisałem? Ja tam nie pisałem w tych pismach nic, co od tych pism chcę?
Znaczy nie, że Rozpłochowski nie pisał do tych pism, tylko że ty nie pisałeś.
Że ja nie pisałem tam. I o co mi chodzi? Czy to jest twoje? Po prostu tak mnie potraktował za jakiegoś takiego...
Byś sobie przywłaszczył te papiery.
No i to nie ma wątpliwości, że to po prostu posiada i udaje, że to po prostu...
Niesłusznie.
No teraz powie, że otrzymał to ode mnie w prezencie, no bo tam się powołuje, że dostał od kogoś przyjaciela z MKZ-u. No. I może powie teraz, jak się go spytasz, no przecież dałeś mi to. No przecież takie jaja, no. Chociaż na ten temat Rozpłochowskiego to są bardzo przykre sytuacje i przykre, takie totalnie przykre, bo on jako pełnomocnik Polskiej Partii Niepodległościowej na Stany Zjednoczone i Kanady nic nie pomógł nam tutaj, jak myśmy tu walczyli.
Mimo że zbierał pomoc dla was.
Tak, to przecież ja mu posyłałem setki znaczków, przesyłek, książek, gazet, wszystkiego. Przecież to szło i szło do niego i miał te znaczki sprzedać i nam dać jakieś pieniądze przesłać na działalność Polskiej Partii Niepodległościowej.
Mam nadzieję, że to walne jest gdzieś nagrane, bo też jest. Słuchaj, Jadźka Rudnicka prawie że płakała i mówiła, że Beldona, to zebranie na Beldonie, to jest po prostu jak ginie Polska i jak można, wiesz, rozumiesz, zmanipulować. I 20% ubeków, którzy byli na sali, byli w stanie plotkami, różnymi innymi rzeczami dezawuować. Ja po tym wysłaniu tego telegramu chcieli mnie odwołać z zarządu, bo już byłam wybrana do tego wspólnego zarządu. I część ludzi myślała, no jak mnie, komuś tam, prawda, uczestnikowi, wielkiemu delegatowi ktoś powie, że jestem głupi, bo dałem się zmanipulować. Rozumiesz? To jest takie psychologiczne. Jak można mi zwracać uwagę?
Nie na wszystkich tak działa.
No, ale część ludzi tak działała, ponieważ mnie nie wybrali na zjazd krajowy.
Na inteligencję myślał.
Tu w zarządzie obroniło, ale wstało tam dwóch górników. Powiedział, że oni nie są z MKZ-u, to Patyna wstał i mówi, jak w ogóle śmią taki wniosek dawać. A dały to Gliwice oczywiście, czyli te kumple Kuszłejki, TW hrabia. No i pana Buska, nie? Łobuska. I wtedy wstał Patyna i mówi, że my już teraz wróciliśmy ze strajku, bo jest prowokowany strajk, żeby rozwalić zjazd. I ja prowadziłam tam rozmowy. I słuchaj, załatwiłam w ciągu 15 minut. Czyli facet wsiadł w samochód, kartek. Nie dali kartek, nie przywieźli, bo nie można, bo urzędnicy, bo brakuje stempelka, bo brakuje nie wiem czegoś. No więc to wsiadajcie w samochód, dajcie te stempelki wszystkie. I jak facet będzie miał w garści te kartki, to nam dzwoni, my go po głosie znamy, przecież znacie swojego kolegę, i powie, że on już te kartki ma. I my kończymy strajk. I tak się stało. To trwało, no wiem, 15-20 minut.